Pamiętam te czasy, jakby to było wczoraj, choć od tamtej nocy minęło już wiele lat. Byłem wtedy młodym, ambitnym studentem na uniwersytecie, częścią grupy badawczej, która podjęła się trudnego wyzwania terenowych badań geologicznych w jednych z najbardziej niedostępnych pasm górskich. Geologia, którą wtedy studiowaliśmy, jawiła nam się nie tylko jako sucha nauka o ziemi, o minerałach, warstwach osadowych czy procesach tektonicznych. Dla nas była to nauka o światach, o tym, jak rodziły się góry, jak oceany zamieniały się w pustynie i jak czas zapisuje swoją historię w kamieniu. Była to nauka o przemijaniu i trwałości. Aby zaliczyć ten kluczowy kurs, musieliśmy porzucić wygodę sal wykładowych i spędzić wiele tygodni na łonie dzikiej, nieokiełznanej natury. Dzień po dniu przemierzaliśmy bezkresne doliny, gdzie echo naszych kroków odbijało się od skalnych ścian, wspinaliśmy się na surowe, smagane wiatrem granie i badaliśmy mroczne głębiny wąwozów, do których słońce zaglądało rzadko. Znosiliśmy upał, deszcz i zmęczenie, zafascynowani potęgą otaczającego nas świata. Jednak góry, choć piękne, bywają zdradliwe i bezlitosne. Kiedy czas przeznaczony na nasze badania dobiegał końca i już myślami byliśmy w ciepłych domach, natura postanowiła dać nam ostatnią, brutalną lekcję pokory. Zaskoczył nas potężny huragan, zjawisko nietypowe dla tej pory roku, gwałtowne i przerażające. Niebo, które jeszcze rano było błękitne, w ciągu godziny stało się ołowiane i ciężkie. Wiatr zaczął wyć z siłą startującego odrzutowca, a zaraz po nim nadeszła śnieżyca, gęsta, biała ściana, która odebrała nam orientację w terenie. Śnieg nie padał. On atakował. Sypał poziomo, wbijając się w każdy zakamarek ubrania, zamieniając rzęsy w sople lodu i mrożąc oddech w płucach. Byliśmy na dużej wysokości i groziło nam śmiertelne niebezpieczeństwo. Uwięzienie w górach, odcięcie od cywilizacji przez zaspy, które rosły w oczach. W szczytowym momencie tej apokaliptycznej zamieci, walcząc z każdym podmuchem wiatru, który próbował zrzucić nas w przepaść, schodziliśmy po długim, ekstremalnie stromym zboczu. Naszym celem była mała, zapomniana przez Boga i ludzi stacja kolejowa oddalona o kilka mil.
To była nasza jedyna nadzieja. Liczyliśmy, że uda nam się złapać ostatni nocny pociąg, który wywiezie nas z tego piekła. Podróż do stacji była koszmarem. Każdy krok był walką. Przemarznięci do szpiku kości, wyczerpani fizycznie i psychicznie, dotarliśmy wreszcie do budynku stacji późnym wieczorem. Ale zamiast ulgi czekało nas rozczarowanie. Od zawiadowcy, który patrzył na nas z politowaniem, dowiedzieliśmy się, że szalejący żywioł sparaliżował ruch. Pociąg, na który liczyliśmy, utknął w gigantycznych zaspach wiele mil od nas. Tory były zasypane, zwrotnice zamarznięte. Nadzieja zaczęła gasnąć szybciej niż płomień na wietrze. Jednak dowiedzieliśmy się o jeszcze jednej szansie. Miał nadjechać Sowi Express, legendarny, szybki pociąg nocny, który kursował między wielkimi metropoliami. Zgodnie z rozkładem nie zabierał on pasażerów z tak małych stacji, pędząc zazwyczaj bez zatrzymania. Ale tej nocy, ze względu na trudne warunki i konieczność uzupełnienia zapasów wody dla potężnej lokomotywy parowej, miał się tu zatrzymać na krótki postój techniczny. Czekanie wydawało się trwać wieczność. Było już głęboko po północy, a wycie wiatru na zewnątrz tylko się wzmagało, potęgując nasz niepokój. I wtedy to usłyszeliśmy. Najpierw niskie dudnienie szyn, a potem potężny gwizd, który przebił się przez huk wichury. Pociąg wjechał na stację w tumanach śniegu i kłębach pary, wyglądając jak stalowa bestia wynurzająca się z zaświatów. Wywołał potężny wir powietrza, który poderwał śnieg z peronu, tworząc mistyczną aurę wokół maszyny. Podczas gdy moi towarzysze w pośpiechu, niemal w panice, wsiadali do wagonów, bojąc się, że pociąg odjedzie bez nich, ja zatrzymałem się. Coś przyciągnęło moją uwagę. Na przodzie składu, przy ogromnej, dyszącej żarem i parą lokomotywie krzątał się człowiek. To był maszynista. Mimo że postój miał trwać tylko chwilę, on nie szukał schronienia przed zimnem. Był całkowicie pochłonięty swoją maszyną. Z wielką oliwiarką w ręku, z twarzą umazaną smarem i sadzą, wyglądał jak kapitan statku w trakcie bitwy morskiej. Smarował tłoki, dokręcał zawory, sprawdzał ciśnienie, głaskał rozgrzany metal, jakby to było żywe stworzenie.
Jego pomocnik w tym czasie nerwowo uzupełniał wodę. Zaryzykowałem. Podszedłem do niego, choć wiatr próbował mnie przewrócić. Musiałem zapytać, musiałem zrozumieć. Jak pan może być taki spokojny? Krzyknąłem, by przekrzyczeć burzę. W taką noc, kiedy wszystkie siły natury są przeciwko nam. Zacząłem wyrzucać z siebie wszystkie moje lęki. Mówiłem o zaspach, o których słyszeliśmy, o możliwości zejścia lawin na tory, o mostach i wiaduktach, które mogły zostać naruszone przez wiatr, o niewidocznych przeszkodach ukrytych w mroku. Zapytałem wprost, czy nie boisz się, że wjedziesz wprost w śmierć, że wykoleimy się w tej ciemności? Jak możesz prowadzić ten pociąg, nie widząc, co czai się kilometr dalej? Maszynista powoli wyprostował się. Otarł pot i smar z czoła wierzchem dłoni. Spojrzał na mnie, a jego oczy w blasku latarni miały w sobie dziwny, niezachwiany spokój. Ten moment, jego odpowiedź stały się dla mnie najważniejszym wykładem całych studiów. Wskazał ręką na potężny reflektor zamontowany na samym przodzie parowozu, który rzucał snop jasnego, żółtego światła w wirującą biel przed nami. Młody człowieku, powiedział chropowatym głosem, w którym słychać było lata pracy w hałasie. Spójrz na ten reflektor. Czy nie oświetla on drogi na jakieś sto jardów, może sto metrów w przód? Przytaknąłem niepewnie. No właśnie, kontynuował, a na jego twarzy pojawił się lekki uśmiech. Przejechanie tych stu jardów oświetlonego toru to wszystko, co staram się zrobić. Widzę ten kawałek. Wiem, że ten krótki odcinek jest wolny od przeszkód. Wiem, że szyny są tam całe. Skupiam się tylko na tym, by bezpiecznie pokonać ten dystans, który widzę. Nachylił się do mnie, a w jego oczach błysnęły wesołe ogniki, które dostrzegłem nawet w mroku nocy. I uwierz mi, synu, jeżdżę na tej trasie od lat i jeszcze nigdy nie udało mi się tak rozpędzić tej starej maszyny. Niech ją Bóg ma w opiece, żeby wyprzedzić te sto jardów światła. Nieważne jak szybko jadę, światło parowozu zawsze jest przed nami.
Zawsze oświetla mi drogę na tyle, bym mógł zrobić kolejny ruch. Po tych słowach wspiął się z powrotem do swojej kabiny, chwytając za dźwignię. Ja pobiegłem do pierwszego wagonu. Kiedy usiadłem na miękkim, pluszowym siedzeniu, otoczony błogim ciepłem, które tak kontrastowało z szalejącym za oknem żywiołem, zapadłem w głęboką zadumę. Patrzyłem w czarną otchłań nocy za szybą i analizowałem słowa brudnego od smaru maszynisty. Była w nich ukryta głęboka filozofia życia, filozofia wiary i działania. Zrozumiałem, że gdyby ten maszynista pozwolił sobie na myślenie o wszystkich potencjalnych niebezpieczeństwach czyhających na setnym kilometrze trasy, strach sparaliżowałby go. Nie ruszyłby z miejsca, zgasiłby kocioł i czekał na koniec burzy, a my wszyscy zamarzlibyśmy na tej stacji. Ale on tego nie zrobił. Miał odwagę ruszyć w mrok, ufając temu skrawkowi światła, który posiadał. To była lekcja o tym, jak żyć. Często stoimy w miejscu, paraliżowani strachem przed przyszłością, której nie znamy. Martwimy się o problemy, które mogą nadejść za rok, za dziesięć lat. Ale życie nie wymaga od nas, byśmy widzieli cel oddalony o tysiące mil. Nie musimy znać całego scenariusza. Życie wymaga od nas jedynie, byśmy zrobili kolejny krok, byśmy przeżyli kolejne pięć minut, kolejny dzień, wykorzystując to światło i tę wiedzę, którą mamy teraz. Nasz pociąg ruszył, powoli nabierając prędkości, przebijając się przez noc. Nie wiedziałem, co przyniosą kolejne lata mojego życia, ale wiedziałem jedno. Najbliższe sto jardów jest oświetlone. I to wystarczyło, by jechać dalej. Morał. W życiu, tak jak w szalejącej zamieci, często nie widzimy horyzontu. Paraliżuje nas lęk przed nieznanym, przed tym, co może się wydarzyć za miesiąc czy rok. Ale ta historia uczy nas jednej potężnej prawdy. Nie musisz widzieć całych schodów, by zrobić pierwszy krok. Bóg, los czy wszechświat daje nam wystarczająco dużo światła, byśmy mogli zrobić ten jeden najbliższy ruch. Skup się na tym, co masz przed sobą tu i teraz. Wykonaj swoje zadanie na tym odcinku, który jest oświetlony. Kiedy go pokonasz, światło przesunie się dalej. Zaufaj procesowi. Twoje światło zawsze będzie przed tobą.